A w dzisiejszym odcinku Sony kontra Vivo. Vivo kontra Sony. Oba flagowce Vivo X sto Ultra, Sony jeden sześć. Bardzo trudne nazwy, ale cztery K sześćdziesiąt w obydwu, zero siedem w Sony, zero sześć w Vivo. Mniej więcej na szerokości są tak samo. One nie są w, w jednej linii, one są obok siebie, więc to będzie troszkę różnica, ale wygląda na szerokość bardzo podobno. Czy mamy autofokus w szerokim obiektywie? Bo to jest ważne. E, oczywiście, że mamy, chociaż z Vivo można podejść troszeczkę bliżej. Co to oznacza? Znaczy to, że gdybym chciał pokazać coś tutaj, może grzybka albo kwiatka, przykładowo kwiatka, to Sony, o, mniej więcej tyle. A z Vivo mogę podejść bardzo blisko. Również grzybek, dzwony bił, grzybek z Vivo, definitywnie lepsze makro, znaczy lepsze, bliższe Vivo. Ok, zaczyna wiać, więc dodam noise cancellation w postprodukcji. Także ten dźwięk już nie będzie taki idealny, no wieje, bo wieje, no niestety. Styl vlogowy. I od razu stabilizacja, tak to wygląda vlogowo. O, czyżby zaczęło padać? Oby nie, bo chcemy dokończyć to wideo. I tak się w stylu vlogowym to odbywa, gdybyś chciał vlogować z głównych, szerokich obiektywów. Ale to, proszę Państwa, jest wielki obiektyw w tym Vivo. To jest największy obiektyw, z jakim miałem do czynienia w smartfonie. To jest taka kula. Wow. To połowa z tego to jest, no może nie, ale sporo większy od tego w Sony. No, no dobrze. I jeszcze sobie zrobimy tutaj takie, takie przejście. Ok. I przejdźmy w główny obiektyw. I w głównym obiektywie zobaczmy sobie, jak wygląda bokeh. Ile będziemy mieli szumu. W obu pięknie. O, troszeczkę bokeh nam tutaj Vivo stracił. Vivo próbuje nam ostrzyć na całości. O, dopiero teraz złapał. Przypominam, że one nie są w tym samym miejscu, więc może to być troszkę inaczej. O, ten bokeh jest. O, teraz mamy pięknie to zrealizowane. Ale dochodzi. No dobrze. Potęga w obydwu przypadkach. Ok. Ekspozycja. Sony troszkę prześwietla, ale to teraz już tego nie widać. E, autofokus.
No, Vivo troszeczkę się męczy długo, w Sony oczywiście. Sony zawsze był słynny z szybkiego autofokusu w aparatach. O, teraz szybko już, widzisz? No to zależy może. No dobrze, zróbmy zooma. Przypominam, że to ten teleobiektyw Vivo jest ogromny. trzy pięć, trzy i pół i trzy siedem w Vivo. Widzimy różnicę? Pewnie nie, bo to jest za blisko. siedem jeden i dziesięć w Vivo. No tu już widzimy różnicę, prawda? Dwa razy przyciśniemy w Sony i mamy dwadzieścia jeden i dwadzieścia w Vivo. No, dajmy na blok. Różnica jest niesamowita. Ten wielki peryskop robi genialną robotę. Jest nawet bliżej niż Sony. Gdybyśmy przeszli sobie tutaj na ten pośredni blok, sorry, że ja tak szybko ruszam, ale na bloku będzie to lepiej widać, bo mamy całość w, w oknach. I jeszcze szybko przejdę tutaj na blok bezpośredni. Proszę Państwa, jak możemy do, zaglądnąć do sąsiada. No, w Sony tak nie bardzo możemy zaglądnąć. Gdybym cofnął Vivo do wielkości Sony, no to i tak ten obraz jest bardzo ostry. To nie jest tak, że jest brudny obiektyw czy coś, on jest czysty. Tylko no tak to już, tak to już wygląda. No dobrze. A co z przednią kamerą? Przedni obiektyw obydwu cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę. Pełne wyciągnięcie ręki. No. W obydwu bardzo szeroki. Czy mamy autofokus w szerokim obiektywie? Kwiaty, ale zanim zrobimy. Oczywiście jest nawet makro Vivo, a w Sony niestety nie ma. Po co ci autofokus w szerokim? W przednim obiektywie, przepraszam, też szeroki. Na przykład byś chciał kwiaty pokazać narzeczonej, to masz piękne kwiaty, a w Sony no rozmazane, no nie pokażesz. Po to ci jest autofokus potrzebny. O i proszę bardzo. I już. Technologia jednak, chińska ta technologia jest, wyprzedza wszystko, co tutaj się dzieje. Oni są zawsze do przodu. Kurczę, co tu się wy-, wyprawia. Czy... O, zobaczcie, jak przyświetla yy, tutaj Vivo. Z tego względu, że chcę rozjaśnić moją twarz. Yy, chińskie smartfony tak właśnie są ustawione, żeby bardzo rozjaśniać i to niebo jest mocno prześwietlone. Gdybym wyszedł z kadru, to ono się zaraz ściemni. Widzicie, jak się ściemniło? I się rozjaśni. Może tak to będzie lepiej widać. Ściemnione? O, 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 o. I rozjaśnione. Tak mówię. Chcę troszeczkę przynajmniej rozjaśnić twarz. No dobrze, to jest wideo. A co z foto? Sprawdźmy to.
I Vivo oczywiście miaży całkowicie. To jest jak noktowizor. Wideo największe różnice. Oczywiście foto też będą minimalne różnice, a szczególnie w nocy. Ale tak, ludzie tak się przejmują, a jak w nocy strzela to wideo, jak w nocy? Jak w nocy robi zdjęcia w nocy? Co ty robisz w nocy aparatem zdjęcia? Komu? Po co? Może jedno strzelisz, dwa. Chodzisz po nocy i robisz zdjęcia? Ja nie wiem. Co, co... Chodząc po mieście w nocy, a często chodzę, nie spotkałem się, żeby ktoś robił zdjęcia. W dzień oczywiście, ale w nocy? Co ci ludzie tak jakoś z tą nocą? Nie? Koncert wyszedł w obu. Spoko. Na foto. Na wideo wiadomo, że Vivo. Pozdrawiam. Link w opisie i polecam.